Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów w lustrzanej piwnicy. Gościmy dzisiaj Krzysztofa Kubonia, człowieka wielu pasji, wielu talentów oraz członka wielu bardzo organizacji, o czym zresztą Państwo przekonają się w trakcie naszej dzisiejszej rozmowy. Cześć Krzysiu.
Cześć Michale.
Oczywiście na wstępie powiem tak, że z Krzysztofem znam się wiele lat i nie będziemy udawać, że się nie znamy, tylko będziemy mówili sobie na ty. Krzysiu, jesteś redaktorem naczelnym pisma wydawanego w Unii Europejskiej przez Partię Ludową. Powiedz, na czym polega ta twoja praca?
Tak, dokładnie jestem zastępcą redaktora naczelnego. Niestety jeszcze nie redaktorem naczelnym. <clears throat> Jest to oficjalny magazyn Studenckiej Organizacji Europejskiej Partii Ludowej. To jest największa organizacja studencka, taka polityczna, zrzeszająca organizacje z wszystkich państw członkowskich Unii Europejskiej, ale także spoza, bo są to państwa także z Białorusi, Ukrainy czy też Kaukazu. No cóż, wydajemy przeważnie od 4 do 6 numerów rocznie naszego magazynu, w którym poruszamy takie tematy ważne z punktu widzenia polityki, ale szczególnie ważne też z punktu widzenia młodych ludzi, które będą rzutowały na przyszłość. W szczególności w tym roku ostatnim podczas pandemii skupiliśmy się jednak dużo na agendzie cyfrowej. Skupiliśmy się często pisaliśmy o dezinformacji, która jest bardzo poważnym problemem, o wojnie technologicznej między Stanami a Chinami, ponieważ Chiny, jak wiemy, także po ostatnim szczycie NATO są poważnym zagrożeniem dla bezpieczeństwa sojuszu i demokratycznego świata, a także o czymś, co w zasadzie jest zawarte także w tym polskim Nowym Ładzie, ale przede wszystkim w perspektywie Unii Europejskiej na najbliższe 7 lat, ponieważ bardzo dużo było o tym, jak tą chadeckość, ta chrześcijańska demokracja współpracuje i jakie ma perspektywy współpracy z Zielonymi, którzy przykładowo <laughs> PSL akurat jest częścią naszej rodziny chrześcijańsko-demokratycznej, VPP, ale mówimy tutaj bardziej o takich zielonych partiach, typu na przykład Zieloni w Niemczech, którzy jednak w ostatnich sondażach prześcigują CDU i dużo wygląda na to, zapowiada się, że będą oni tworzyć przyszły rząd, być może w koalicji z chadekami.
Z PSL-em?
I są takie przykłady, na przykład w Austrii, gdzie takie rządy funkcjonują i akurat są z punktu widzenia chadecji, chrześcijańskich demokratów, naszych centroprawicowych wartości, są akurat bardzo dobre.
Gdy słucham to, co mówisz, to aż mi się mój gęsty włos na głowie jeży, chociaż tego nie widać. Skąd w tak młodej osobie jak ty, no takie zainteresowania jak niczym dziadek. No bo umówmy się, że to nie są, że tak powiem, tematy, którymi żyje przeciętny młody człowiek.
<clears throat> Wiesz, zresztą wiesz, ponieważ poznaliśmy się lata temu, zaraz na początku mojej działalności takiej społeczno-politycznej, kiedy się zacząłem angażować, to było już 7 lat temu. 7, dużo, niedużo, w moim wieku to jednak jest dużo lat.
1/3 twojego wieku, można powiedzieć.
No, nieco mniej na szczęście, <laughs> ale tak, spora część już mojego życia, tego świadomego na pewno. Wiesz, zdziwiłoby ci to, jak wiele osób się tym tematem interesuje. U nas trochę nie ma jeszcze takiej kultury, ponieważ jesteśmy dosyć świeżą demokracją. Ja bym powiedział dojrzałą, ale taką dopiero wchodzącą w ten taki dojrzały etap, dojrzały wiek. W związku z tym jeszcze się do tego aż takiej wagi nie przykłada. Ale jeśli popatrzymy na przykład na Niemcy, popatrzymy na Belgię, Holandię, Francję, nie mówiąc już o państwach skandynawskich, gdzie na przykład w Danii od bardzo młodego wieku, jednak, czy Norwegię, gdzie uświadamia się tych młodych ludzi o tym, że jednak ten otaczający ich świat to jest polityka i sprawy społeczne, w które jednak warto się zaangażować i mieć na nie wpływ, to tam takie poglądy czy takie zainteresowania są czymś dużo bardziej standardowym. U nas no niestety nie mamy takich jeszcze doświadczeń. Ja myślę, że to jest kwestia czasu. Przykładowo, no tutaj wiesz, porównanie chociażby jakiejś organizacji młodzieżowej. Organizacja młodzieżowa CDU to jest prawie 100 tysięcy członków. U nas organizacja młodzieżowa Platformy, ta jeszcze oficjalna, no to jest, ja wiem, jakiś niecały 1000, no to jest ogromna jednak dysproporcja.
No właśnie, przerwę ci teraz, bo byłeś przewodniczącym młodzieżówki Platformy Obywatelskiej w Małopolsce. Już odejdźmy od tych Niemców i innych nacji. Skupmy się na tym, co nasze, polskie, tutejsze. Powiedz mi, jak ty odbierasz tą inicjatywę Rafała Trzaskowskiego i tworzenie równoległej młodzieżówki poprzez te kampusy, które zamierza organizować? To jedno się kłóci z drugim. No ty jako wieloletni działacz młodzieżówki Platformy Obywatelskiej, jako szef w województwie tej młodzieżówki, jak ty to odbierasz?
Wiesz, kampus przede wszystkim, bo akurat mam tę przyjemność, okazję znać go nieco od środka, pomagając przy jego organizacji, to nie jest de facto młodzieżówka i to nie ma przynajmniej na tyle, ile mi wiadomo, ponieważ może o czymś nie wiem, ale nie wydaje mi się, żeby to była inicjatywa tworzenia nowej młodzieżówki. Rafał Trzaskowski ma w sobie coś takiego, co tych ludzi przyciąga, co ludzi jednak konsoliduje, jednoczy wokół niego i on tę swoją zdolność chce wykorzystać do budowania czegoś szerszego niż te stricte organizacje młodzieżowe. Jeśli ktoś chce się zapisać do młodzieżówki Platformy Obywatelskiej czy jakiejś innej, droga wolna, ale jest sporo osób, ja często takie osoby spotykam, Wcześniej, będąc trochę nieco zamkniętym na to polityczne środowisko, tego nie widziałem, ale jest mnóstwo osób, które chcą zmieniać otaczającą ich rzeczywistość, które są zaangażowane, ale niekoniecznie chcą uczestniczyć w tej całej polityce, nawet tej młodzieżowej, bo i ona potrafi być jednak bardzo taka polityczna i nieco brutalna. I kampus jest dla tych ludzi właśnie, którzy będą chcieli się angażować, którym nie jest obojętne to, co się dzieje wokół nich, którzy chcą coś zrobić dla lokalnych społeczności i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym nie wydaje mi się, żeby to była nowa młodzieżówka. Nie jest to także pewnie zagrożenie, ponieważ często tak jest odbierane lub przedstawiane jako zagrożenie dla Platformy Obywatelskiej i tak dalej.
No fakt, i tu wejdę ci w słowo, no bo jeżeli Rafał Trzaskowski będzie tak samo budował tą młodzieżówkę, jak buduje swój ruch, no to ona nie rzeczywiście może rzeczywiście nigdy nie powstać. A wróćmy do jeszcze twoich takich aktywności, bo jesteś członkiem, muszę się posłużyć ściągawką, zespołu ekspertów Komitetu Dialogu Społecznego Krajowej Izby Gospodarczej. No brzmi Matrix. Czym się tam zajmujesz? Czym się tam zajmujecie w ogóle?
Znaczy, ja zostałem zaproszony stosunkowo niedawno, ponieważ wcześniej zostałem zaproszony do kilku projektów organizowanych przez Komitet Dialogu Społecznego. I potem ja ostatnio angażowałem się i miałem swój taki mały udział przy raporcie dotyczącym pracy zawodowej i aktywności opiekunów osób zależnych, czyli tych, nad którymi trzeba sprawować opiekę, często bliskich w rodzinie i tak dalej. I zostałem całkiem niedawno zaproszony do tego zespołu ekspertów, ponieważ zespół uznał, że będę stanowił jakąś wartość dodaną i mam nadzieję, że tak będzie. Ogólnie Komitet Dialogu Społecznego zajmuje się tym, aby jednak budować dialog, porozumienie między grupami pracodawców, pracowników, także administracją rządową i samorządową, tak aby mimo wszystko wypracowywać ten grunt, te podstawy współpracy, aby były one jak gadaniem.
Czyli gadaniem.
Dialog to jest nie tylko gadanie. Nie? Ostatnio myślę, że też pewnie zauważyłeś, że jednak pandemia nam uświadomiła, że my nie byliśmy przygotowani do takich zmian w kwestii pracy, jakie rzeczywiście nas spotkały. Okazuje się, że nasz kodeks pracy, prawo pracy jest w ogóle nieprzystosowane do tego, jesteśmy jednak daleko w tyle i być może to, że my jesteśmy z tym naszym prawem pracy, tego, że tam nie ma pracy zdalnej zapisanej, że jest mało elastyczny te reguły pracy, być może to sprawi, że nie będziemy tak atrakcyjnym rynkiem, gdzie firmy będą chciały inwestować i zatrudniać pracowników, jak jesteśmy dotychczas, ponieważ okaże się, że na wypadek takiej pandemii będą korzystniejsze rynki do otwierania swoich działalności. Może nawet na wschodzie, może na Ukrainie, na Białorusi pewnie to teraz ciężkie, ale to mimo wszystko jest ważne. Wiadomo, że my słyszymy dialog i rzeczywiście myślimy gadanie, ale to jest długotrwałe, uciążliwe, często ucieranie wspólnego stanowiska i tak dalej. A jednak pandemia pokazała, że potrzeba nam nowej umowy społecznej i jako Komitet Dialogu Społecznego na pewno się do tego przyczynia.
Jesteś również wiceprzewodniczącym czy wiceprezesem, bardziej precyzyjnie, Stowarzyszenia Projekt Tarnów, które organizuje wiele wymian młodzieży, jest bardzo znane z różnych inicjatyw w naszym mieście Tarnowie. No ale niestety pandemia zapewne bardzo pokrzyżowała wasze plany. Czy stowarzyszenie rzeczywiście mimo tego trudnego czasu funkcjonuje i jakie macie plany?
Tak, oczywiście funkcjonujemy nadal i w zasadzie dopiero teraz wracamy do takiego życia, można powiedzieć, bo no pewnie jak wiesz, to głównie nasze działania opierały się o współpracę międzynarodową i tak jak to zresztą profesjonalnie program Erasmus Plus nazywa, mobilności młodzieży. Tych mobilności były mocno ograniczone, także niestety to uniemożliwiło nam organizację dziesięciolecia, ponieważ w zeszłym roku obchodziliśmy dziesięciolecie założenia projektu Tarnów przez grupę przyjaciół w 2010 roku. No i niestety zarówno to dziesięciolecie, jak i trzy projekty, które mieliśmy zaplanowane na tamten rok, się nie udały. Musieliśmy je nieco przesunąć w czasie, część zorganizować zdalnie. Wiadomo, z dużą stratą dla nas, dla uczestników, ponieważ jednak tego nie będąc przygotowanymi, bo jednak nie dało się na to przygotować, dużo, dużo, dużo na tym stracili, zwłaszcza ci młodzi ludzie, którzy byli uczestnikami tego projektu. Teraz wracamy, jeszcze w tym roku planujemy ruszyć z trzema projektami. Wygląda na to, że się uda, ponieważ zarówno sytuacja epidemiologiczna, postęp w szczepieniach, jak i to luzowanie obostrzeń na to zezwalają, oczywiście z zachowaniem wszelkich reżimów sanitarnych. Mam nadzieję, że już od tego roku będziemy mogli od tego sezonu wrócić do naszej działalności i teraz w zasadzie rozwinąć skrzydła, ponieważ w nowej perspektywie finansowej na program Erasmus Plus zdecydowanie urósł w stosunku do poprzedniego budżetu. Są nowe priorytety, więc też będziemy my musieli włożyć trochę pracy, aby się do tego przystosować, aby więcej nacisku położyć na kwestie zrównoważonego rozwoju, ochrony środowiska i tak dalej, ale myślę, że to będzie z korzyścią dla wszystkich. Mam nadzieję, że także dla Tarnowa.
Powiedziałeś dla Tarnowa, ale ta współpraca na linii miasto a projekt Tarnów nie wygląda najlepiej. A nawet jej chyba wcale nie ma z tego względu, że jeżeli coś organizujecie, jakieś spotkanie młodzieżowe i tak dalej, to w dużej części odbywają się one poza miastem, typu Jamna, typu Centrum Kultury Wsi Polskiej w Wierzchosławicach, a w Tarnowie procentowo jest to niewielki udział.
Ostatnio organizowaliśmy nasze dwa projekty w Tarnowie, w ośrodku.
Na 20, które organizowaliście przez ostatnie 10 lat.
Tak, wcześniej też one odbywały się częściowo w Tarnowie, ale to prawda, większość jednak organizujemy poza miastem, ponieważ siłą rzeczy, to jest, wiesz, byłeś na Jamnej, przecież tam myślę, że wiele osób było, widziało. To jest fantastyczne miejsce do zaproszenia 30-40 osób z całej Europy.
Bo w Tarnowie się nie pomieszczą.
Pomieszczą się, ale wiesz, to jest jednak inna specyfika, jest miasto, a tam są piękne widoki i tak dalej.
Pływasz, Krzysiu, pływasz, pływasz i nie powiesz mi nic. Kończmy ten temat, bo mi nie powiesz nic ciekawego na temat współpracy z miastem.
Dobrze, dobrze, odnosząc się do tego, mówisz, że współpraca wygląda źle, czy nie najlepiej. Ja bym nie powiedział, że wygląda źle, czy nie najlepiej, bo jej nie ma po prostu.
Bo i nie ma.
Nie współpracujemy akurat z miastem w przypadku tych projektów i tyle mam do powiedzenia. No cóż.
Mhm. Powiedz mi, jak zapatrujesz się na te wszystkie ostatniego roku aktywności lewicowe? W Tarnowie mieliśmy kilka różnych rzeczy, od takich zwykłych, bo każdy ma prawo do demonstrowania, po wieszanie bucików dziecięcych na pomniku papieża.
Tutaj są akurat trzy różne kwestie, bo pierwsza jest taka tych demonstracji, które jednak odbyły się szerokim echem. Ja oczywiście zawsze wspierałem i zawsze będę wspierał, będę przeciwko jakimkolwiek zakazom i godzeniem w prawo wyboru, niezależnie od tego, czego to ono będzie dotyczyło. Te protesty, jak mówisz, rzeczywiście one trochę ubrały brutalną formę zarówno w tej warstwie językowej, jak i w kwestii wieszania bucików na tam pomniku papieża, czy też niekiedy, w Tarnowie chyba się to nie zdarzyło i w ogóle, ale nie, pomnik tak, ale malowanie, czy też dewastacja świątyń, jednak tutaj to nie miało miejsca i zresztą to w ogóle były jednostkowe jakieś tam przypadki w całej Polsce, całe szczęście.
Zdarzyło się, nawet na... A to nie.
Dla mnie ta warstwa tego protestu akurat była bardzo ordynarna, wulgarna i mnie trochę uderzyła, ale z tego względu, że po prostu ja nie spotkałem się, po prostu wiesz, to jest kwestia tych baniek, w których żyjemy i tego takiego kodu kulturowego, który tam jakoś w ramach swojego życia nabywamy, że jednak po prostu mnie to nigdy nie spotkało, nie dotknęło, nie dotyczyło. Ja nigdy w żaden sposób nie poczułem się wykluczony i tak dalej, ale to ja. A mimo wszystko jednak społeczeństwo jest duże, całe, różnorodne. W związku z tym rzeczywiście po jakimś takim głębszym namyśle i tak dalej uznałem, że okej, mogły rzeczywiście pojawić się takie bardzo brutalne emocje, aczkolwiek uważam, że każdy protest jednak powinien stronić od zarówno palenia tęczowych flag, jak to miało miejsce kiedyś na Placu Zbawiciela, jak to ma miejsce na marszach niepodległości, co uważam, że jest skandaliczne palenie w ogóle jakiejś tam flagi poparcia dla kogoś, ale tak samo skandaliczne uważam jakieś tam bezczeszczenie symboli religijnych i tak dalej, które mimo wszystko są dla wielu Polaków bardzo ważne, pomimo postępującej laicyzacji społeczeństwa.
Co do samej aktywności lewicy, widzisz, tutaj jest akurat jest super aktywny i zresztą miałem przyjemność go poznać i parę rzeczy, tam kilka razy na protestach się spotkać z Jackiem Jabłońskim.
Bardzo sympatyczna postać i bardzo ją lubię.
Tak, wręcz nawet raz nie wiedzieliśmy, a lecieliśmy jednym samolotem do Rygi. Jechaliśmy do Warszawy i leciliśmy jednym samolotem do Rygi w różnych celach, bo jechałem na konferencję, on nie wiem, chyba w jakichś służbowych, ale tak się akurat złożyło, dopiero na Facebooku się gdzieś zgadaliśmy. Ale ta aktywność lewicowa mimo wszystko, wiesz, jest ta prawdziwa lewicowość, ja to tak określam, bo jest lewactwo i lewicowość. Lewactwo jest dosyć takim ordynarnym określeniem środowiska prawicy. Ja bym to rozróżnił na lewactwo i lewicowość, bo jest ta lewicowość, bardzo ważna wrażliwość, którą na przykład reprezentuje Barbara Nowacka w Koalicji Obywatelskiej. To są kwestie pracy, kwestie pracy kobiet, to są kwestie wykluczenia społecznego i tak dalej. One są niezwykle ważne, szczególnie, wiesz, nie trzeba daleko jechać poza Tarnów i widać jednak, że fajnie tutaj wszystkim się żyje, chodzimy do knajp, po Tarnowie jeżdżą dobre samochody i tak dalej, ale mimo wszystko polskie społeczeństwo jest społeczeństwem nadal biednym i zagrożonym wykluczeniami zewsząd, komunikacyjne, edukacyjne i tak dalej.
Most w Ostrowie, dokładnie.
Tak, to też, więc to też jest jakaś forma tam wykluczenia, prawda? I to jest ta lewicowość taka, ale jest też to lewactwo i ja niestety ta fajowe lewactwo, to reprezentowane właśnie często przez akurat to środowisko Roberta Biedronia, czyli głównie akcje, na których najłatwiej jest zdobyć ten hype, ten fame, czyli...
Tylko że one się negatywnie zawsze odbijają, no bo więcej w społeczeństwie jest ludzi zdrowo myślących, aniżeli ludzi, którzy się będą łapać na jakieś takie niskich lotów sztuczki.
Ale rzeczywiście... Ale wiesz, oczywiście, że tak, popatrz się na jak są te zdjęcia, ponieważ dużo osób podczas tych procesów zostało spisanych, nie przyjęło mandatu, poszło do sądu. Popatrz się na wszystkie miny działaczy lewicowych, jakie posty wrzucali, byli zawiedzeni, że sąd ich nie ukarał. Fajnie byłoby być męczennikiem, prawda?
Mhm.
Tutaj tymczasem jeden chłopak rzeczywiście ma, ale nie wiem, czy on jest, nie wiem, czy on akurat jest działaczem lewicy, ale rzeczywiście jedna osoba tutaj jakieś tam miała problemy. Lewica jakoś tam go wspiera, nie wiem, czy on wspiera lewicę, pewnie widziałeś tam, broni go mecenas Ania Sadowska.
Mhm. A no tak, rzeczywiście, rzeczywiście, tak.
Tak, zresztą którą znamy i pozdrawiamy Anię, bo rzeczywiście byłem pod wrażeniem, jak zobaczyłem i wow, super.
Pozdrawiamy Anię. Pozdrawiamy Anię. Mhm. Pani mecenas, nie? Na koniec, Krzysiu, powiedz mi jeszcze na temat, no.
A, przepraszam cię, że ci jeszcze przerwę, bo te różowe skrzyneczki, no nie, bo tutaj bardzo chciałem się do tego odnieść, bo to jest problem większy, z którego ja też sobie nie uzmysławiałem, a uzmysłowiłem sobie dopiero w zeszłym roku.
Mhm.
Wiesz, kwestia tych różowych skrzyneczek to jest problem, to jest poważny problem, który ja sobie uświadomiłem dopiero rok temu, a rzeczywiście on istnieje. Wiesz, nam też ciężko, jako z racji tego, że jesteśmy mężczyznami, też ciężko sobie to uzmysłowić, tym bardziej, że menstruacja jest jednak mimo wszystko tematem tabu w społeczeństwie, z niewiadomych dla mnie na przykład przyczyn i całkowicie niezrozumiałych, ale wiesz, to jest problem, który dotyka Rzeczywiście tam według tych raportów Fundacji Dominiki Kulczyk tam rzeczywiście zdarzyło się, że tam 1 na 6 dziewczynek opuściła lekcję z powodu tam menstruacji, tych środków brakuje. To jest takie zjawisko ubóstwa menstruacyjnego. Ono jest szczególnie widoczne w państwach rozwijających się, Indie i afrykańskie.
Zgadzam się, zgadzam się. Owszem, jest to bardzo ważna kwestia, ważna sprawa, tylko do tej sprawy dorabiana jest od razu ideologia, bo nie jest, że kobiet, dziewczynek i tak dalej, osoby menstruujące. Nie, i czy to nie jest takie, że od razu wylewasz dziecko z kąpielą?
Okej, to, ale wiesz, to by było też czepianie się, no nie? Kobieta jest osobą menstruującą jednak.
No tak.
Tak czy nie?
Nie?
No tak, wiesz, to jest tak jak kwestia tego, że do prezydenta Ciepieli przyszedł ostatnio ta delegacja tych <laughs> panów. Prześmiesznie to wyglądało, nie wiem, czy widziałeś, przyszli apel, sprzeciwiają się ideologii LGBT i tak dalej.
Widziałem.
Czym jest ta ideologia? Nie ma czegoś takiego jak ideologia LGBT.
No, dokładnie.
Nie spełnia to
Styl, to jest bardziej styl życia niż...
styl życia, w ogóle orientacja seksualna i tożsamość płciowa, no nie?
Jezu, dobra, nie kończmy, już zaczęliśmy o orientację seksualną rozmawiać. Drodzy Państwo, troszkę nam się przeciągnęła ta rozmowa i przemieliliśmy bardzo wiele tematów.
Moglibyśmy tak długo.
Oczywiście nawet do rana. Moim i Państwa gościem był Krzysztof Kuboń, człowiek wielu twarzy i członek wielu organizacji. Bardzo Ci, Krzysiu, dziękuję za poświęcony czas i dodam, że Krzysztof to był osobą, którą już od samego początku istnienia Cafe Tarnów zapraszałem do naszego studia, aczkolwiek nigdy nam się udało zgryźć terminów. Wreszcie nadszedł ten dzień.
Dzięki Ci bardzo, Michale, za zaproszenie.
Do zobaczenia.
Do widzenia.